Kiedyś w jakimś wywiadzie w telewizji albo w radiu ktoś mnie kiedyś zapytał, jaki jest pana ulubiony błąd logiczny? Nie wiem w ogóle, czy można mieć swój ulubiony błąd logiczny, co to jest w ogóle za pytanie. Natomiast mam zdecydowanie taki jeden błąd logiczny, który uważam za bardzo szkodliwy i który jest bardzo powszechny. I chciałbym wam dzisiaj o nim opowiedzieć. I nie przez przypadek jesteśmy na macie zapaśniczej krakowskiego klubu Bieżanowianka. Znaczy, nie przez przypadek na macie zapaśniczej, dlatego że błąd ten ma z zapasami bardzo dużo wspólnego. No więc chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o błędzie atakowania chochoła.
You'll need to meet your straw man.
Ale co to jest za błąd i co ma wspólnego z zapasami? Pozwólcie, że wam wytłumaczę. Załóżmy, że ja i Łukasz chcemy sobie podyskutować. I Łukasz przedstawia jakiś argument, no i ja ten argument próbuję obalić. Możecie wyłapać tutaj, że mamy tutaj metaforę dyskusji jako walki, o której mówiłem wiele razy, która jest szkodliwa, jak potwierdzają to różne badania. Natomiast załóżmy, że ja i Łukasz dyskutujemy, czyli walczymy. I ja próbuję tutaj obalić argument Łukasza, a Łukasz się nie daje. Ja próbuję z różnych stron, ale ten argument Łukasza jest przemyślany, dobrze wyartykułowany i nie mogę go obalić. I zamiast krytykować to, co powiedział Łukasz, przekręcam te jego słowa, tworzę sobie słomianą kukłę, tworzę sobie chochoła. Pamiętacie wesele? Chochoł to inaczej słomiana kukła. Ale po co tworzę słomianą kukłę? A no właśnie po to, że słomiana kukła się nie obroni. Słomiana kukła nie stawia oporu. Straw man fallacy, nie? Czyli właśnie strach na wróble. To jest właśnie to. Ja zamiast walczyć z żywym przeciwnikiem, z żywym argumentem, upraszczam go, tworzę sobie, inaczej mówiąc, chłopca do bicia, słomianą kukłę, którą obalić jest bardzo łatwo. I teraz zobaczcie, ja się cieszę, mogę ogłosić zwycięstwo, bo oto co? Obaliłem. No ale co obaliłem? Obaliłem wykrzywioną karykaturę argumentu mojego rozmówcy, a nie to, co mój rozmówca powiedział. I właśnie na tym polega błąd atakowania chochoła.
Tak to się właśnie robi.
Dlaczego tworzymy chochoły? No powodów jest kilka. Zobaczcie. Czasem po prostu chcemy się z kimś bardziej nie zgodzić, niż w rzeczywistości się z kimś nie zgadzamy. I po prostu atakujemy tezę, która nie padła, nawet nieświadomie. Czasem jest też tak, że chcemy bardzo wygrać, debatujemy przed publicznością i dlatego przekręcamy czyjąś wypowiedź, żeby po prostu łatwo ją obalić i wygrać. A czasem też jest tak, zobaczcie, że jak ja bym krytykował, krytykuję teraz argument, nie? Argument, który jest całkiem nieźle wypowiedziany. Więc ja boję się krytykować tezę, która nie daje się łatwo obalić, więc <clears throat> bo może stać się tak, że jak wezmę się i próbuję skrytykować argument, który jest dobry, to może się stać tak, Może się stać tak, że to moja krytyka zostanie spektakularnie obalona. Spójrzcie teraz na ten przykład.
We were technologically more advanced. Would you disagree with that?
And so you're saying we're superior to Australian Aboriginals?
That's quite the opposite of what I'm saying. I'm not saying we were superior. I'm saying we were technologically more advanced.
Zobaczcie, co mówi ten gościu. On mówi, że jesteśmy bardziej technologicznie rozwinięci, a jego rozmówczyni przekręca jego słowa, mówi, że jesteśmy wyżsi, wyżsi moralnie, jak to wynika z dalszej rozmowy. I teraz zobaczcie, jaka jest jego odpowiedź, bo to jest najlepsza obrona przed chochołami.
Superior implies a moral quality. I'm not making any moral implication. You seem to be. But what I'm saying is we were...
Okay. I think most people would hear it that way.
No, I don't.
Again, you're a very intelligent man. How would most people hear that?
Most people would hear what I'm saying for what I'm saying, which is we were...
Don't think they would.
Co tutaj robi ten nasz proponent? On po prostu wraca do tego, co zostało powiedziane, powtarza to, co powiedział. Czasami zdarta płyta jest najlepszą techniką. A druga rzecz, którą robi, to obnaża to, co robi jego rozmówczyni. To znaczy mówi, co on powiedział, mówi, co powiedziała jego rozmówczyni i pokazuje, że to zostało przekręcone. Tam nawet sugeruje być może, dlaczego ona to zrobiła, nie?
But you're not addressing my argument. My argument is not that there aren't indigenous communities where these practices exist. My argument is, the point I'm trying to make to you is, hold on a second.
Do you know why they're so small? But do you know why they're so small?
You're deflecting from the argument that I'm making.
Not really.
Yes, you are. The argument that I made to you is when you said, I think you're mishearing what I'm saying.
Concept.
Anyway, let's come back to the argument.
You're very reductive. I thought you were a lot more intellectual than this.
I think this is very revealing, but let's come back to the argument. This is going to work a lot better if you just hear the point I'm making instead of getting...
To kill them. I really cannot understand what it could possibly be other than we are better.
Well, let me explain it to you what it could possibly be.
Please.
And
What's it got to do with the gender binary?
your argument, we're just talking about the argument, and you seem to get quite heated about this, which is completely unnecessary.
<laughs>
You think it's necessary?
I'm a bit stunned by what you're implying.
No, you're acting in a kind of passive-aggressive way, which indicates that you're not
To jest najlepsza taktyka na chochoły. Wracać do tego, co się powiedziało, a jeżeli chcecie wykazać komuś, że ktoś popełnił błąd atakowania chochoła, no to pokazujecie, że co? Że to pasuje do schematu, bo to wszystko opiera się na schematach. Każdy błąd logiczny ma swój schemat. Atakowanie chochoła też ma swój schemat. Jak chcecie obnażyć błąd logiczny atakowania chochoła, pokazujecie, to jest to, co ja powiedziałem, a ty sparafrazowałeś czy sparafrazowałaś. Atakujesz coś innego niż to, co ja powiedziałem, wróćmy do tematu. No i to jest taka zdarta płyta, jest najlepszą techniką obrony przed chochołami.